Cześć, witajcie, z tej strony Androxi i witam was w kolejnym odcinku z Łodygowa, gdzie znowu jest ze mną Kamil.
Witam.
No i Kamil, będziemy dzisiaj robić to, co mówiliśmy w poprzednim let's playu, czyli będziemy kostkować naszą słomę. No i powiedz tam, ile pól mamy do zrobienia.
Dwa.
No, my chyba na usłudze tam będzie jedno obok bloków, zobaczymy. No ale...
No, no, ale to jeszcze nie wiadomo.
A, no i z bizonem powiedz, co było z sieczkarnią.
Czekaj.
Bi- Bizon naprawiony, nie?
E...
Sieczkarnia działa.
O.
I do trzydziestki sobie wejdę. Jesteś?
To? No, jestem.
I co było z tą sieczkarnią? Bo mnie tam wczoraj nie było, bo ten z mechanikiem coś tam kombinowałeś, nie? Co, co tam się podziało z tym?
Tam parę tych, e... no... No, noży. Ostrzy.
Aha, coś tam było zluzowane, nie? I dało się łączyć.
No.
Dobra. Dobra. A i tak jeszcze jedna rzecz, jak zauważyliście w poprzednim let's playu, jak słychać traktor, to sorry. Eee, w poprzednim let's playu e, zaczęliśmy tak fabularnie bardziej nagrywać. No i po prostu teraz będziemy tak cały czas, że tak jakby przez C B Radio rozmawiamy, jak ciągnikiem jedziemy, a jak...
Dokładnie. Ej, weź, weź podjedź tutaj pod ten. Na, nasmarujemy ją.
Dobra.
A ty kupowałeś smar ostatnio?
No jest tam w but, sprawdź sobie tam.
Dobra. Ja jeszcze tutaj podjedź. Dawaj. Dobra, stój.
Ja się otworzę klapy, a ty tam sobie weź.
Ale zgaś ciągnika.
No to zgaś go.
Weź sobie tam. Naszykuj swoją dziewięćset dwa.
No po co? No potem będziemy trzydziestką ciapkiem zbierać, nie? Teraz tylko pojedziemy sprasować, nie?
Mówisz?
No, nie ma co, nie ma co się brać za to, wiesz? Jeszcze na, na dach wyjdę zobaczyć, co tam słychać. <laughs> Ubłoćka. To tam przesmaruj. Bo wiecie co, Kamil przesmaruje, zaraz, do, zaraz wracamy do was, bo to trochę zleci, tam trzeba rozebrać tą obudowę tu jeszcze z boku. Prasa jeszcze w tym roku nie chodziła, trzeba sprawdzić poziom oleju, najwyżej dolać trzeba. A tutaj trochę skombinowania, trzeba te śrubki pozdejmować i podkręcać, więc zaraz do was wracamy. Dobra, jesteśmy już na polu, tutaj wie, wiecie, że tu zaraz przy gospodarce, tutaj porozkładamy prasę i można ruszać na pole.
Chcesz rozłożyć ją? Weź tam otwórz klapę.
Czekaj, czekaj, obniżę ten. Sznurek sprawdzałeś, nie?
Czekaj, sznurek jest?
Ale, ale dobra, sprawdzić można.
Powinien być jeszcze.
Dobra, zamknę klapę. Dobra, to dawaj presuj, ja tutaj jeszcze pozbieram y, słomę. Jakoś jak zostawisz i tam jeździ. Ja sobie tutaj coś pogadam do widowni. Wiecie, słoma fajnie przeschła, bizon naprawiony, więc będzie można mucić teraz na sieczkarni. Stół do, rzep stół do rzepaku nie wiem czy jest, tam bizonie zaraz to do Kamila zalecę, zapytam.
Rzepę.
Kamil, jak tam praca idzie?
To?
Dobrze idzie?
Dobrze.
A ty, a stół do rzepaku jest w bizonie? Bo ja nie wiem, jak się orientuję.
Yy, powinien być. Powinien gdzieś tam być, tylko że teraz...
Dobra, bo... Bo tam na usługach, wiesz, tam yy, Marian prosił, że tam dwa pola trzeba mu skosić, tylko że rzepak ma, nie?
Aha. No. No to przecież na, bez stołu też da się kosić.
No to dobra. Jak tam kostki? Jeszcze nie wyleciała żadna. Zobaczę potem jak się, jak się ten spresowała. No myślisz, ogarniemy to dzisiaj jeszcze, czy nie zdążymy? Te kostki.
Powinniśmy zdążyć.
<coughs> Bo tam jeszcze trzeba obok bloku, wiesz, tam skosić, znaczy spresować.
Co tam, to nie jestem do końca pewien, ale tutaj u nas powinniśmy spokojnie dać radę.
No to dobra. No, wyleć kosteczko, wyleć. Dawaj.
Zobacz.
A widzę, już to pozbieram.
Kurde, trochę, trochę szeroko. Trochę szerokie.
No, bizon tak rzucał, nie? No to ja nie poradzę.
No. Zobacz tam, czy dobrze wiąże.
No, czekaj, jak wyleci, to sprawdzę.
No widzę, że teraz niebieski sznurek jest w kostkach.
No, zmieniłem.
Ale wiesz co ci powiem, no... Czekaj, przyjrzę się. Zobaczmy. Ja no wszystko dobrze wiążę.
Dobra.
Bezproblemowo. No dobrze, bo kurde remont prasy to ciężko by było. No i trzeba w ogóle jakąś belowaczkę kiedy kupić. Sobie myślę. Kamil, słyszysz?
No.
Jakąś belowak, belowa, belowaczkę będzie trzeba kupić. Mhm.
No, zdałoby się na przyszłość.
No. Tylko kurde drogie są te belowaczki, kurde, żadnej starszej nie chcę kupować, bo się boję, że wiesz, tam jakieś problemy będą, naprawy. To wolę coś nowszego kupić.
No.
Daj na chwilę poprasować, chcę sobie zobaczyć, jak idzie prasa. No. Wejdźmy sobie.
Czekaj, pomogę ci.
Z czym? Nie pchaj się mnie, człowiek.
Bo widzę, że tak nie ruszasz.
No delikatnie ruszał, co się, co będę zrywał. Uważaj tam. No i cię jeszcze wciągnę do prasy. Ciekawe ile... A, kurde. Gadam do siebie. <laughs> Ciekawe w ogóle, drodzy widzowie, ile będzie kostek z tych pól wszystkich. Kostek na razie nie... Kostki na razie sprzedajemy. Jakby co, bo na razie tam tylko dwie krówki są, to nie ma co. Tam tylko parę kostek im zostawimy, a resztę pójdzie na sprzedaż. Po żniwach e, postaramy się ten e, kupić krowy, bo tak myśleliśmy z Kamilem, bo bora stoi, a krówek nie ma. No, nie ma co się marnować. Mam nadzieję, że kurde bez deszczu się obejdzie do końca żniw. Nie będzie padać, bo na razie bardzo ładnie wysuszone zboże jest. Ładnie sypie całkiem.
Jakby kogoś interesowało, to w poprzednim odcinku tam z trzydziestu ara, arów była jedna tona. Tam mamy w swoim stryżku się suszy jeszcze tam trochę, trzeba podsuszyć to zboże. I myślę, że tak, za niedługo pojedziemy, może w przyszłym odcinku nagramy, jak pojedziemy do skupu sprzedawać. Tam jeszcze mamy zboże jeszcze z zeszłego roku. Sprzedać trzeba. Eee, no i w sumie zobaczymy, co potem znowu nagramy. Kamil, chodź tu, Kamil.
To.
Nagrywać cały czas, czy jakieś cięcie zrobić, bo to w sumie może nudzić trochę ludzi, bo tutaj...
Cięcie zrób, bo ja też już na obiad muszę iść.
Dobra. Dobra, no to ludzie, zobaczymy się na, na następnym polu, bo nie będę tutaj nagrywał, no widzicie, jak się pracuje, no trochę to zleci czasu, no to do zobaczyska.
Am I sane for walking out on us? Oh, or am I losing touch? Too many games, now all our chips are lost. Oh, luck was not enough. I open my eyes. Tonight I feel like waking to a better life. Tonight I feel like waking up. Tonight I feel like waking up. Tonight I feel like waking. Now here we stand and hover on the Edge. Oh, we're just a drop in time. I feel I gave you every breath I had, uh, even forgave your crime.
E, cześć, witajcie. Już sprasowane są dwa kawałki. Wyrobiliśmy się, jak widzicie, do wpół do dwudziestej.
Dokładnie.
E, zrobiliśmy sobie tam mm, te wszystkie rzeczy, co trzeba było zrobić. Prasa jest schowana. Na usługi dzisiaj nie pojechaliśmy niestety, nie udało się.
No, za późno już jest.
E, chcemy przed zmrokiem zdążyć pozbierać te kostki z pola e, i pojedziemy od razu je sprzedać tam do... E, czekaj, jak on się nazywał? Mm.
E, fum, nie fumski, e,
Dobra, nieważne. Do takiego pana jednego pojedziemy sprzedać te kostki. E, e, chociaż, chociaż damy trochę kostek krowom e, i tyle, co zostanie nam kostek, to pojedziemy sprzedać.
takiego dobrego oczywiście.
Kamil, wy...
No i z tego, po, z tego pola...
No, wyjdź z ciągnika ten, pozbiera ze mną. Z gazią ten, pozbiera ze mną, bo nie ma sensu.
E,
E, no i e, Kamil tam ma właśnie, mm, czy, chce sobie kupić sześćdziesiątkę. Tam rozmawiał z panem, pojedziemy do niego się potargować coś. E, tam gościu co sad ma, weź tam Kamil powiedz coś tam o nim, bo tam nie wiem, coś tam słyszałem. Tam jakąś kasę masz w ogóle, mówiłeś, że masz coś odłożone.
no, o, dokładnie odkładałem sobie dwa lata.
No,
Aż w końcu się udało nazbierać.
no bo ja tam kasę akurat teraz odkładałem na ten las, nie?
E,
No a tam Kamil sobie na coś odkładał, nie wiem na co. Weź te widły, bo zmieli ci je.
wiem, e, tak, a ten, a ten pan, od którego kupuję dziesiątkę, no to e, on ją wystawił na Allegro.
A nie na tablicę czasem?
Po prostu,
Na tablicy chyba była, nie?
na, albo na, nie, czekaj, chyba.
No nieważne, no gdzie...
Na Allegro też chyba była.
No, no.
No dobra.
Yy, kontynuuj.
No i to tak, że zauważyłem, że tutaj stąd jest. No to podjechałem do niego tam, popytałem się, zobaczyłem.
Ja nie wiedziałem, że ma taką sześćdziesiątkę. Musiałem ją chyba wyremontować, bo wiedziałem, że miał sześćdziesiątkę, ale kurde jakąś chyba takiego rupiecia strasznego.
Dokładnie. On, y, on powiedział, że mu już nie jest ona potrzebna.
No bo on kiedyś miał ten krowy, nie? Ale teraz już nie ma. On chyba będzie trzydziestka jakiś kupował za niedługo.
I chyba, chyba jeszcze mniejszego.
Trzydziestka, bo tego New Hollanda nowego, takiego malutkiego chce kupić, wiesz?
No.
Nie wiem, bo on jakieś dofinansowanie podobno dostał, nie wiem.
Nie wiem. Pod, podjedziesz tu?
No to czekaj, wbiję widły se i podjadę cię.
No i powiedział, że mu ona już nie jest potrzebna, ale że tak, no już tak, taka trochę nie taka była. No to ją postanowił wyremontować.
I odmalować. No.
No, remont generalny z tego co wiem, słyszałem, zrobił. <clears throat> Znaczy to on rok temu robił ten remont generalny. Trochę, trochę nie wiem, się na usługach robił, dlatego nie jest tam...
No.
No silnik już nie jest, znaczy nie, że silnik, tylko tam już lakier z silnika już nie jest taki funkielnówka. Bo tam robił trochę na usługach. Ale będzie można może podmalować ją trochę i będzie funkielnóweczka.
Bo on właśnie w zeszłym roku robił kapitalkę, ale tam kasy trochę zabrakło i to dlatego w tym roku od, ją odmalował, kupił nową kabinę.
Hmm. Ta była chyba sokółka założona, nie?
Naglaka oczywiście. Co?
Ta była sokółka w niej chyba, czy co, nie wiem.
Tego to ja nie wiem. Nie chwalił się.
Jeżeli tam widły obok siebie, zbugują się. <laughs>
Oj tam, oj tam. Jedzie się trochę dalej. To dzisiaj tylko pozbieramy kostki, to szybko się pójdę wykąpać i pojadę po nią.
Dobra. Ja tam jeszcze potem zajadę na farmę, wiesz, yy, kostki. Ale mi tancuje coś przyczepa. O Boże.
A, jeszcze do, jeszcze razem z, do tej sześćdziesiątki to jeszcze brony.
No tak, ale to brony nam daje gratis, bo nie są mi potrzebne.
To też mi nie jest potrzebne, ale no.
No, no ale wiesz. A czy sześćdziesiątki nam gratis nie da.
Ładnie.
Teraz musimy na trzy cztery wziąć widły, wiesz?
Już.
Czekaj. Wyłączę.
Cholerę.
A, okej, dobra, zbugowały się. Cio.
Bo ja umiem, nie to co ty.
A idź. Wiesz co, tam zajedziemy się na farmę, nie? Tam się oporządzisz, ja dam się krową ten zaścielę.
No. A ja pojadę po...
I, i pojedziemy. Dobra, to wiesz co, ja teraz e, zrobię cięcie i za chwilę wrócimy, wiesz?
No.
No. E, dobra, witajcie. E, kostki zwie, zwieźliśmy, tam widzicie, ciapek sobie stoi. E, niestety z kostkami tak wyszło, że no trzeba pościelić porządnie krową, no była duża.
No. Na kostek było mało.
E, kostek było mało, no bo tylko trzydzieści arów było skostkowane, no to co tam było tego z tej słomy. No i idziemy teraz właśnie na nogach tam do, do, do gościa, porozmawiać z nim po sześćdziesiątkę.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Uwa Uważaj, bo cię auto dmuchnie.
Tutaj, w tą stronę chodź. Tutaj będzie bliżej.
Dobra, no i co, co Kamil powiesz? Jak tam myślisz, jak początek żniw się udaje póki co?
Póki co jest dobrze.
Bizon chodzi, sie-, sieczkarnia idzie,
Jest, chodzi, wszystko idzie po naszej myśli. Póki co nic się jeszcze właśnie nie zepsuło.
prasa też dobrze idzie.
Też fajnie wiąże.
Nie ma co narzekać, no. Ta sześćdziesiątka pójdzie, no to potem w pracach polowych się przyda na pewno. E, na gospodarstwie coś pociągnąć, wiadomo, że mniej spali niż dziewięćdziesiątka. No co tu dużo mówić.
No.
Podbiegnę trochę, podsprintuję, no to bum. E, w ogóle na usługach musimy porobić trochę rzeczy, żeby zarobić trochę kasy. Tam parę usług się szykuje. Tam mucić będziemy u ileś osób. Chyba tam trzy cztery pola będziemy mucić. Które pola będziemy mucić? Kojarzysz?
Nie wiem.
Nie wiem, wiem, że u tego gościa, co idziemy sześćdziesiątkę kupić, nie? To też trzeba mu wymucić jedno pole, bo chciał.
No to tam ma takie no małe.
Bo tam jakieś kury, coś czy coś, nie?
Tam przy, we wsi. No tam we wsi ma te pole, co nie? Te małe.
No, no takie malutkie. Przy domu praktycznie zaraz. A w ogóle będziemy musieli tę trawę skosić, bo krowom trzeba coś dać.
No.
To może...
Ale to nie wiem, za, za parę dni dopiero.
Nie, no można dzisiaj to kosić, takie małą łąkę, tylko żeby wiesz, im co dać.
To tam się... Ale to jest, chyba by można było od razu podorywkę zrobić.
Ale wiesz co, nie, nie ma na razie co podorywki robić, bo trzeba musić, póki pogoda jest, nie?
Na dwa... Czemu?
Nie.
Niech sobie poschodzi tam i potem po prostu opryska na ten, ten.
To, to, to trzeba pomyśleć, nie? No ale no, na pewno trzeba jeszcze zmucić tam te dwa pola.
No.
Potrzebna kasa jest, nie? Bo na razie to tak lekko przy duszy mam tylko dwanaście tysięcy, nie? Tam ty.
Ja mniej, bo teraz zakupiłem ciągnik.
Znaczy no jeszcze nie zakupiłeś, no ale za chwilę zakupisz.
<laughs> No, oj tam, oj tam.
Wiesz, ja tam kasę trzymam na ten, na ten las, nie? I tam na krowy trzeba coś dać. Trzeba kupić tam jeszcze z pięć sześć sztuk mlecznych, nie?
No.
No i wie...
A jałówek będziemy jakieś kupować?
Nie, nie wiem, chyba nie.
Jałówki?
Tutaj po prawej jest pan, co ym, skupuje baloty i w ogóle. On tam ma, on je tam w ogóle rozwozi, tam sprzedaje po Polsce, nie? Ja tam się nie wtajemniczam. Wiem, że sprzedaje potem je na większą skalę tam i tą łąkę chyba skosimy, wiesz, Kamil, tutaj. No, bo no, ją można w sumie, może nagramy coś, jakiś króciutki materiał z niej, wiesz?
Co tu? No.
Ech, skup.
Co wyprzedzasz?
Nie wiem, tak jakoś podgoniłem jakieś kurde dziury. Takie.
No a co ty myślałeś na Pols- Polsce?
Ale za duża, ty, <laughs> mieciu. <laughs> Czekaj, zaraz, zaraz dolecimy do jego pola. Za jakiś czas. Ładny wieczór już jest, tak się zrobiło ładnie. W sumie to niebo jest ładne, nie? Ty, te ma, ty też masz to H D niebo?
No. Tak, też mam.
Fajnie jest. Ładnie góry wyglądają tak wieczór, wiesz? Szkoda tylko, że drzew nie widać, no ale cóż, co zrobić?
A z daleka też nie widać. To takie. O, już się tutaj zbliżamy.
No.
Chodź, kupimy, kupimy sobie potem piwko, co?
Czekaj, <laughs> czekaj, mam kolejny błąd.
Nie no, żartuję.
Print screena robię.
Co masz? Aha.
Dobra, cicho. <laughs> Jak mówiłem, no to jest
Czekaj. Tutaj, teraz proszę na prawo i tam już stoi.
sześćdziesiątka.
Tutaj.
Dobra, to my na, my na chwilę yy, zaraz wracamy. Tam Kamil idzie na negocjacje, ja sobie ją pooglądam. Jak wygląda, to zaraz wracamy. Jesteś, Kamil?
No.
I co, ile wynegocjowałeś ceny?
On, on z początku chciał dwadzieścia,
Ile chciałem?
dwadzieścia cztery tysiące, udało mi się
Ile ci się udało?
e, półtora tysiąca mniej zapłacić.
A, to ładnie. To została ci ka-, została ci kasa.
Na paliwo będzie.
Dobra, to wiesz co, to jedź, jedź nią. A udaje się karne, żeby pokazać widzom.
To potem się karniesz.
No to karne się tylko na, na podjeździe, nie?
Ej, ale podnieś brony. Przecież nie będziesz mu tu niszczył.
No przecież już podnoszę spokojnie.
Już żeś mu tu trochę zniszczył. Brawo. Jedź, nie bój się, jedź.
Czekaj, no muszę obczaić sześćdziesiątką, żebym dawno nie jeździł.
No. E, czekaj, stój, stój, stój na chwilę. E, wejdź na dziesięć iks, jak jesteś na traktorze. O! Um. Czekaj, czekaj, czekaj chwilę. Daj X. I teraz jeszcze raz X. Bo belkę miałeś założoną.
Tak? Aha.
No.
Wycieraczka sprawna? Działa.
Prawda? Wszystko sprawne.
Wszystko po naprawie. Kurde, a z tyłu? Też wszystko działa.
Też.
Dobra, to
Koła, opony też wymienione.
taki bieżnik z przodu jest. O, bardzo ładnie.
Bieżnik wszystko nówka, to będzie śmigał. Dobra, to weź idź na farmę, ja się już pożegnam z widzami. Ja tam jeszcze wstąpię do Fułskiego, coś tam z nim pogadam.
A to weź pokaż im tą sześćdziesiątkę jeszcze.
No, tak.
Tak, albo...
Nie no, kto sześćdziesiątki nie widział, zobaczą w pracach polowych. To pożegnaj się, Kamil. Ech, Kamil! Otwórz drzwi.
Okej.
No, no to cześć Kamil, trzymaj się, ja tam, ja tam wrócę na razie nad ranem coś.
Na razie.
Jutro tą łąkę kosimy. No to trzyma, trzymajcie się wszyscy, no i bajo.
Dobra. No, na razie.